O, widzowie. Ej, czemu ja zbroję? Jeszcze raz. Yy, dobra, nie wiem, czemu ja mam zbroję. Ale w ogóle czekam tu, widzowie, która jest w ogóle. Wpiszmy sobie. Mamy szóstą rano. W ogóle odwołali tutaj, zamykają bank. Jednak muszę jutro dopiero przyjść zapłacić rachunki, bo byłem tutaj zapłacić rachunki ogólnie. No a teraz, siema, mane, yy, siema. Tu Żółw Ninja zapasowy i witajcie w szóstym odcinku z drugiego sezonu, czyli to jest ogólnie dwunasty sezon z tej, z tej całej serii. No i ogólnie jeszcze ważna informacja na sam początek. Wydłużamy drugi sezon aż do y, dziesięciu lub ośmiu odcinków. Jeszcze na tym pomyślimy. No. Wróciłem w ogóle do skina. Musimy popatrzeć, co jest w tym mieście. Dobra, nie ubieram tej zbrojki, idziemy sobie. Co? Tabliczki jakieś tu są. Aha, w ogóle tutaj macie w montażu, dodali do miasta, mamy dodany park wodny, McDonald's, Biedronkę, yy, szpital, no i bank. Chyba tyle? Biedronka? Tak, nie, jeszcze pizzeria jest moja, no widzowie. Potem wam ją pokażę. W ogóle ostatnio jak byłem u dentysty i wróciłem do Maleksowa, to Alex gdzieś zniknął, nie mogłem go znaleźć. A w wiadomościach znowu było, że agencja Kruk grasuje i że w kinie ich znaleziono, ale już uciekli. W ogóle było też, że jest jakiś milker i łamiszczenka, nie wiem, dla mnie to są bójdy. W tę stronę wioska Żydów? Prosto w sensie? <laughs> Kto to napisał? Dobra. Czyli kolejną nowością jest tak zwana wioska Żydów. No. Nie wiem, kto to napisał. Dobra, zwalimy. Nie dokończę tego, nie dokończę tego żartu. Dobra. Na dziesięć lajków kolejny odcinek. Jeśli zostawicie, to błyskawicznie już robimy. A w ogóle możecie zauważyć, że powrót zrobiłem na ten, na, na kompa, na peceta. Już nie będzie, nie będzie odcinków na telefonie, tylko znowu na y, tym. To są jakieś niki, widzowie. Dobra, ja miecz biorę. Nie, ja... Jeśli to jest agencja Kruk jakaś albo coś. Albo weźmy sobie siekierkę, dobra. A, wkraczam tam. Cholera. Aleksio? To on cię, on cię porwał? Zabijam go.
Tak.
Ej.
Nie, to nie jest o, to jest ten szef agencji Kruk, ale to nie jest ten, ten, kro, ta świnka jest świnka.
To nie jest agencji Kruk. On jest chyba szefem ma...
Zniknął.
Czemu on umarł?
Nie wiem. Dobra, chodź, idziemy.
Ale powiedz mi, co się stało, czemu on... Z... Ej, bo ja go pociągałem chyba.
A ty nie znasz go?
No, słyszałem coś o nim w telewizji, to jest chyba szef mafii She.
No tak. Dobra, chodź.
Chcieliśmy się pozbyć agencji. Czy ty dołączyłeś do mafii?
Tak.
Ty jesteś normalny? Gdzie ty byłeś cały ten czas?
Ja byłem w Oland City.
Co to z Olan City? W ogóle tu jest więzienie jakieś.
Nie wiem.
Idź, chodź!
No. A możemy potem iść do Maka?
Jakiego maka? Ty musisz powiedzieć mi, co się tu stało w ogóle. Ty, czy ty byłeś, czy ty widziałeś agencję Kruk?
No dobra. Tak.
To powiedz jeszcze raz, co się stało.
W kinie widziałem.
Ale powiedz wszystko, co się stało w poprzednim odcinku.
Była mi szczę...
Bo mnie nie było wtedy.
Była mi szczęka. I wtedy powiedziałem ich, no, nazwis, nazwy człon...
No. Dobra, kogo widziałeś?
Łamiszczękę, y, Lisa Pisa.
No dobra, ale poza agencją, kogo widziałeś wczoraj?
Y, burmistrza.
Dobra, a widziałeś kogoś jeszcze? Na przykład, nie wiem, szpiega może widziałeś?
Szpiega, tak. Pamiętacie szpiega? Piszcie w komentarzach.
No, dobra, nie wiem, nie wiem, co się tu dzieje naprawdę.
No szpiega widziałem, bo już długo nie widziałem się.
Tu jest jakiś trap, czekaj, nie w... O, dobra, poradziłeś sobie. Więzienie tu jest opuszczone.
Wow.
Widziałeś o tym więzieniu? Ja nie.
Ja nie, bo pierwszy raz na Maleksowie jest.
Ja... Czemu tu jest dziura jakaś?
Nie wiem. Ej, możesz mi informację też dać.
No dobra, już dałem informację.
Aha.
Ej, ja się boję tego.
Ale o serwerze możesz tam.
Aha, widzowie, prawdopodobnie... Weźmy tę zbrojkę brzydką. Prawdopodobnie będzie zakładany serwer dla widzów. Będziecie mogli zagrać.
Tak, dla przygód w mieście. Z nowościami.
Będziecie nawet mogli powiedzieć dzisiaj w odcinku, bo może nagramy jakiś odcinek specjalny.
Tak, dokładnie. I?
Dobra. Mniejsza z tym. Teraz mnie int- interesuje mnie, czemu tu jest bedrock.
Gdzie ty jesteś?
Przecież bedrock nie jest legalny na naszym serwerze, halo? Co to jest?
Nie w...
Zapadnia jakaś.
Raz, dwa, trzy.
Czekajcie, widzowie, Wick Miller Misia. O.
O, siema, jesteśmy.
No. Było cięcie, my teraz doszliśmy już.
Tak.
Patrz w ogóle, co to było napisane.
No wiem. Ten. Dobra, chodź, idziemy na zakupy, zrobimy.
Czekaj, zobaczmy czas. Time. Czemu jest znowu nadal szósta rano?
Czekaj, co zjem pieczoną.
Halo, jest... Dobra, jestem sam. Właśnie, bo ja nie wziąłem rzeczy, dobra. Czekajcie. Dobra. Lecimy.
No, gdzie idziemy?
Do domu najpierw.
A na... Dobra.
Dobra, to ja sobie obejrzę w domu ten odcinek, nie? Bo co tam się stało, to nawet nie wiem. Karta, halo?
A, no tak.
Halo?
Dobra.
Dobra, gdzie jest moja karta?
Ja mam L G.
Gdzie jest moja karta?
Nie wiem.
Czekaj, ja sobie muszę kartę wziąć. Yy. O, jest moja karta kredytowa, dobra.
Dobra, zapłać kartą.
Dla dzieci, dobra, dawaj. Nie, jak to jest podróżnik, to nie wytrzymam.
No ja też.
Gdzie jesteś? No podróżnik!
Co ty robisz? Daj mi spokój.
Zamknij się.
Co ty robisz? Daj mi spokój, pajacu jeden.
Zamknij. Ja ci jeszcze nowy wyślę. Dobra, skończyłem. Lama mi pluje! Rozwala sklep! Rozwala sklep lama! Pierdzielaj!
Pajacu,
Przestań walczyć.
Co się stało?
Nie wiem, podróżnik wbija, nawet nie mogę spokojnie sobie kupić, bo ten mi zaczyna coś. Głupi.
A czemu ty skórek tej dałeś? Będzie nie będziesz sprzedajesz tego. Dobra.
Dobra, płacę tu. Pip. No i przeszło. Dobrze, że tu dali tą salę obsługową, już, już pana tu nie ma, trochę szkoda.
No na ur, na wakacje pewnie poszedł.
To chyba żabka nano jest.
A, jakby dali żabka nano, to by było... Chodź do domku.
Jedzonko jakieś by się przydało. Czy mamy w domku jedzonko?
N- nie wiem, jakbyś...
To trzeba by było zobaczyć, widzowie. Dobra, zapraszam. W ogóle, patrzcie, Aleksio nowe konto zrobił.
Tak, dokładnie. Nazywam się Aleksio piętnaście... Ile?
No, bo my gramy na serwerze, widzowie, ogólnie. To jest serwer.
Dokładnie, bo już...
Dlatego mamy komendy. Na przykład jedną z komendy mam fly. Ale wyłączyłem ją.
Jak nie ma nic do jedzenia, to idziemy do Biedronki.
O, patrzcie, mam flya, mam infc, na przykład mogę. Infc, Aleksio. No i patrzcie. Ej, miałeś jedzenie, oszuście.
Ej, no mam! Jest teka mam nawet.
Dobra, powezmę sobie połowę. Proszę bardzo, to, to dla ciebie. Lego.
Gdzie mi rzuciłeś? Aha, trzydzieści jeden.
Dobra, do drugiej łapy. Na McDonald's tutaj nie idziemy, bo mamy swoje żarcie.
A jak będzie wieczór, to pójdziemy sobie zrobić niedzielne zakupy dla bied... żeby zrobić.
Właśnie, chodźmy do aquaparku se. Zapraszam. Za mną.
Już idę. Ej, widzowie, napiszcie, ile chcecie jeszcze odcinków drugiego sezonu.
osiem lub dziesięć, macie do wyboru dwie opcje.
No właśnie, piszcie, ile chcecie jeszcze odcinków.
Mam nadzieję, że na którymś po... Wlorix wróci do domu w ogóle.
No właśnie, bo były wtedy jakieś jacyś ludzie.
No, jacyś uchodźcy z Ukrainy się <laughs> prosi.
<laughs> No.
Ej. Co to? O, tu mamy śmietnik chyba. Nie wpadnij tylko do śmietnika.
Dobra.
O, tu jest chata Wlorixa.
No jakby już wróci.
Drzwi zostawił otwarte, może wejdziemy do niego na, na chwilę.
Okej.
Dobra, nie będziemy mu tu wchodzić nigdzie, ale on miał tu sypialnię, tak? Dobra, nie, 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 nie wchodzę mu do sypialni.
Tak, miał syp. Możecie obejrzeć szósty, ostatni odcinek pierwszego sezonu i tam wszystkiego się dowiecie.
Nie, fajny, fajny ma dom. Pamiętam, jak tu u niego na ogrodzie byłem, to by miał krowę jakąś.
No krowy miał. Dokładnie. Chodź, bratku. Idziemy do akwaparku.
Jakby grilla Wlorix zrobił i by nas zaprosił, nieźle.
No mam, jakbyśmy, mamy tą pieczoną wołowinę. Chodź.
No to ja idę, jestem do przed tobą, trzymam.
Ej, co byśmy, co by jeszcze zbudowali w tym Aleksowie jeszcze?
Pa, lecę. Wow. Ty nie możesz tak szybko. Jaki bambik. Weź sobie wpisz komendę fly.
Czekaj, już jestem w tym, gdzie Biedronka.
Pa, jak macham peleryną.
Wow.
Dobra, do Biedronki nie idziemy, ale w sumie możemy zobaczyć, co tam mają. Zapraszamy na wielkie zakupy w najlepszych cenach. Biedronka czynna, poniedziałek, sobota, październik. Czy ja znowu słyszałem podróżnika? Czy to...
Nie, to villager był.
O, dzień dobry, to jest pani Krysia.
Dzień do-, dzień dobry.
Co tu mają w ofercie? Tu... Okej. Okej, okej. Czekaj, bo tu mają jakieś takie obrazy, ale ja chcę zobaczyć, co mają w ofercie. W swoich billboardach. O, tu można do ogrodu taki posąg. Yy, tu jest stół do bilardu. O, tu są słodycze, wprowadzili nowe do oferty. I ma frytki. A to nie wiem, co to jest.
Dobra, chodź na zakupy, zrobimy se małe.
A tu pani Krysia wyszła sobie na papierosa po prostu.
No tak, masz rację.
Dobra, zróbmy zakupy. Mleczko.
Też wezmę.
Płaty z mlekiem czy są? Nie ma płatków. Dobra, ale po pierwsze chleb. Co tak ma... O, jednak, jednak dużo.
A ile kosztuje chleb?
O, to jest zapełnione, dobra.
Wezmę sześć bochenek chleba na śniadanie.
Ej, w ogóle nie ma wody.
Czemu oni nie napełnili skrzynki?
A bo jest promocja!
Tak?
Dwa plus dwa gratis, dobra.
Daj się zaskoczyć
Aha.
Wszystko wykupili.
jakością produktów z Biedronki.
Dobra, ja wezmę dwie wody, jedną ci dam.
Ja wezmę jedną.
Dobra, ale razem płacimy.
Tak. Całą...
Ej, nie ma mojej karty. Ja kartę zostawiłem!
Ja... To...
Dobra, blikiem zapłacę.
Dobra.
O, mamy samoobsługowe na szczęście. Pani Krysia nie musi nas obsługiwać. Więc ja daję mleko, cyk, woda.
Tu, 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 tu.
Jeszcze chwilę.
O, no i proszę bardzo, jeszcze jakiś...
Obiad jakiś. A zup
Nie, za dużo mam mięska. Arbuzy orzeźwiające, no. Yy, o. O, wezmę se trzy. Trzy takie połówki.
też. Ale robimy zakupy, co nie?
Rach, ciach, ciach. I teraz blik. Dobra, jest. Spoko.
Dobra, też zapłaciłem.
Wszystko daję sobie do ekwipunku. Telefon.
Też, ja też.
Telefon do drugiej ręki. Albo nie, telefon nie jest mi potrzebny na razie. To mam chleb. No i chleb sobie wezmę, dobra.
Teraz gdzie idziemy, bo nie wiem, ile będzie trwać ten szósty odcinek. Ale dobra.
Dobra, zmniejsza z tym.
Będzie najdłuższy, będzie.
Uwaga.
Jak.
Nie będzie najdłuższy na pewno. O, drive tu zrobili. Ma McDrive. Patrzcie, zobaczymy sobie. Nie, na szczęście nie ma tu samochodów. Dobra, tu się zamawia, tu się odbie... Kurczak im uciekł. Nie zdążyli kurczaka usmażyć.
I skąd, nie wiem skąd tam...
Ale Wlorix tej i tak chce z nami odcinek jakiś nagrać chyba w mieście, więc...
No właśnie, szósty on nagrał, ostatni z pierwszego sezonu.
No. Dobra, czekaj. Ja tu mam pozwolenie. Dostałem. Hajs. Bilet. Bilet, dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest płatność jedynie w diamentach. Masz diamenty?
Nie mam.
Dobra, to... K- y, będą dwa bilety normalne, tak?
Tak.
Dobra. Proszę tutaj łapać.
Dzięki.
Dobra, daj mi jeden. Muszę zeskanować.
Czekaj. Czekaj. O, czekaj.
Bo ja tu mam kartę od tego, od mojego kolegi. On tu pracuje.
Proszę.
Dobra, zeskanujmy sobie. No i dobra. Po, jakie zjeżdżalnie!
Wow.
Dowalone. Dobra, pierwsza, najmniejsza. To jest noob. No, zjeżdża się nawet, nawet fajnie się zjeżdża.
Wow. Polecam. A ty?
O!
Na ile oceniasz?
Ta była słaba, tam dam taką piąteczkę co najwyżej.
Chodź na żółtą.
Dobra, żółta to jest kolejna. Naj, najlepsza to jest chyba ta fioletowa. Dobra, na żółtą będę.
Fajnie zbudowali ten aquapark, co nie?
No to ja budowałem.
Aha, to ty.
No, budowniczy.
Myślałem, że to burmistrz.
What? Zarobista jest. Nie, to jest noob. Tamta była... To jest noob, tamto jest pro, to jest haker, to jest god.
Kiedy kończymy, ale jeszcze może se pozwiedzamy jakoś, myślę.
To kto wie, ten wie. Kto wie, ten wie, o co chodzi. O, opalanizna, można się opalać.
No, opalać się można.
Ja...
Znaczy tu się nie można opalać, bo tu masz parasolkę, żeby się nie opalił już.
Dobra.
Dobra.
Jeszcze se pozjeżdżamy, idziemy.
Mam jeszcze jedną, fioletową, uwaga. To jest got, tak zwany.
Gdzie ty jesteś?
Wow. Wow, to zarąbiste.
Czekaj, już idę. Mam tą czerwoną.
Ej, topię się.
Ła!
Ja muszę za potrzebą tutaj.
Dobra, chodź, może idziemy.
Ale ja muszę za potrzebą. Dobra, wyszczałem się już. Czemu tu nie ma w ogóle jak ręce umyć? Co za...
No jakby dali, że można myć ręce, to by było okej.
Co tu mają? Oni coś tu mają w ogóle? Nie mają nic.
Chodź do domu. Albo...
No cho- co do domu? Ja jeszcze atrakcji mam dużo.
Aha.
Czekaj. O, tu się da wejść. Przes- no nie przesuwaj mnie.
No dobra.
Tylko nie umiem tego odpalić. No bo tam? A tam jest otwarte, dobra. Chodź. Z, z drugiej strony.
I zaproś też widzów na nowy kanał.
Spa.
Gdzie ty jesteś?
Jesteś ślepy? O tu.
Aha.
Można się opalać w tej... To jest taka chyba ala sauna.
No właśnie, no.
O, będę czarny.
Uff.
No, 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 idziemy stąd.
Kiedy kończymy?
Zapraszam.
Czy jeszcze będziemy zwiedzać te miasto?
Ej, jak ja mam stąd wyjść teraz?
Czekaj.
Yy, ja mam pomysł.
Jaki masz pomysł? A jutro, widzowie, mam imieniny, więc...
No nie umiem kliknąć. No nie umiem kliknąć. Nie umiem kliknąć. O.
A i widzowie.
Możecie złożyć życzenia mu. Top się.
Tak. I z okazji będzie...
O, muchoporek.
I z okazji moich urodzin będzie czwarty...
A, leje się woda, leje się woda.
I z okazji... Chodź, bo jak jest gorąco, to chodź.
Z muchoborka się woda leje, nie?
No.
Ej.
Tak?
Ej, to będzie długi odcinek.
No, będzie bardzo długi. I tak masz zweryfikowane konto, to możesz dłuższe filmy opublikować, to nie?
Dobra, widzowie. Skaczę! I believe I can fly.
Ja idę na żółtą. Uuu.
A i tak nic nie stało.
Uuu.
Dobra, zostawiam cię, dziecko.
Poczekaj, już idę.
Po, po kąpieli po, ja bym proponował zjeść sobie pizzę w moim lokalu. Wiesz, że mam lokal? Swój?
Gdzie?
Pizza u żółwia.
O!
Zapraszam, zamknij za sobą, tylko żeby mnie nie pozwoli. Dobra. Tu jest specjalna droga zrobiona. Dwie są drogi. Ta jest szybsza, więc idziemy tam. Ej, lama podróżnika, siema. Siema, lama.
Czekaj.
Tutaj masz taki zygzak. Specjalnie to jest pod moją... Patrz, dwie drogi masz specjalnie.
Patrz, możesz se zjeść tu na wynos wziąć i se usiąść, podziwiać.
Ty zbudowałeś czy kto?
No, pomagali mi tu.
Aha.
Te jeziorko już tu było, ale ja mi pizzerię tu zbudowałem, pa.
Ale fajnie.
Zapraszam, siadaj sobie. Kole, kolego. Znaczy, ty jesteś moim bratem, ale ja tak lubię mówić.
No tak.
To są ciasta, ale to są takie stare. To dla ozdoby.
Aha. A kto opiek? Opiek.
Dobra, pieniądze. Czekaj. Pieniądze potrzebuję. Masz może, możesz zapłacić blikiem mi.
Dobrze.
Trzeba wesprzeć mnie, bo nie będzie za.
Ty.
Dobra, dzięki. I jak, a właśnie, co, co pan chce?
Pizzę.
Jaką?
Margaritę.
No to akurat mamy same margarity, więc proszę.
A ile pizzy mi daje?
Ale jakiej wielkości?
Jakości jakiej?
Wielkości. Dobra.
Może być większa.
No i właśnie dostałeś wielką.
O, dzięki.
Ja też sobie wezmę tutaj. Gdzie jest ta, gdzie jest ta pi?
Fajna pizzeria. Na ile oceniasz tą pizzę?
Jak mam oceniać, jak to jest moje?
No wiem, ale jak ci się podoba?
No mi, mi musi smakować moja pizza chyba, nie?
Tej...
Nie mogę powiedzieć źle, że jest niedobra.
Mniam. Bardzo...
Też se wsunę. A nie mogę, ja nie, nie mogę wsunąć.
Ty robisz dobre pizze. Ty robisz dobre pizze.
To w ogóle masz jakieś pizze gotowe i powinienem do pieca. Ty zjadłeś surową pizzę.
Tak. Nie.
Jeszcze raz ci zrobię.
Dobra.
Dobra. Dobra, już się zrobiła. Wyciągam z pieca, tylko muszę... Ej! Kurde! Nie mam czym!
Gdzie ty jesteś?
Dobra, biletem wyciągnę tą pizzę jakoś. Będziesz miał słabą pizzę. Biletem ją wyciągnąłem, proszę. To jest już zrobiona. Masz sos pomidorowy, masz ser tutaj, jakiś calzone, J P Armia.
O.
Masz. Ej, no nie rozwalaj mi stołu!
Ja nie mogę jeść. No to proszę, ja to podam.
Połóż go.
Gdzie położyć?
No tu.
O.
O, no i dzięki. Dobra, to potem se zjesz. Zapraszam tutaj. Można se wyjść.
Kurde, o.
Proszę, tu można se, tu można se wyjść, powiedziałem coś.
No. No. O.
Przestań mi po ścianach chodzić.
No dobra.
Będziesz odkopywał.
Ale pięknie, może jeszcze coś będzie zbudowane, co nie? Coś jeszcze by zbudowali do tego.
No, to ja budowałem tą pizzerię.
A jakieś jeszcze nowości oprócz Biedronki, McDonalda i ten, bym Lidla.
Dobra, czy my już wszystko zwiedzaliśmy? A w ogóle był podobny kiedyś odcinek, nazywał się Nowości Maleksowi, ale go usunąłem. Znaczy YouTube mi usunął.
Z głównego kanału.
Dobra, mamy jeszcze bank, ale bank nie jest ważny, bo już go widzieliście na samym początku.
I u mnie jest szorcik.
Szpital mogę wam pokazać.
Szorcik z nowościami w Maleksowie jest jak coś.
Yy, o, proszę bardzo.
O!
Tu mamy karetkę, widzowie.
Na, na razie nikt nie pracuje w szpitalu. Będziemy szukać ludzi. O, tu macie jakieś tam y, lekarstwo na miłość. Chodź.
Gdzie ty idziesz? Dobra, jest...
Taki serial. Dobra, chodź.
Film.
Aha, no <laughs> porąbało mi się. Dobra, tu macie taki ten, tu nie se leżą chorzy ludzie, czy coś. A tu macie operację. Zapraszam na, na, zapraszam na łoże.
Gdzie ty jesteś?
Kurwa. Yy, przepraszam za przy... Dobra, no tutaj. No wchodź. No właź.
No jestem.
Dobra, kładź się na łóżko.
A czemu?
Z drugiej strony idź. Od drugiej. Tam masz. Tu masz iść. Hej. Ej, ty jesteś upo jakiś.
No dobra.
Ej, to jest, to jest zlogowany ten łóżko w ogóle. Dobra, dobra, Alex już się położył, teraz wytniemy mu nerkę. <laughs> Żartuję, dobra, idziemy stąd. No i to będzie koniec tego filmu.
Dobra. Powiedz, że jeżeli, jeżeli się...
Czekaj.
W którym miejscu zakończymy?
Muszę wyjść. No i w sumie pod szpitalem możemy sobie zakończyć.
Powiedz, jeżeli... Daj skina.
Albo...
Tam gdzie szkoła.
Na dachu szpitala, dobra. Będzie spoko. Miejscowa. Dobra, widzowie, tu skończymy ten film.
Jeżeli... Jeżeli...
W ogóle on trwał u mnie chyba dwadzieścia cztery minuty, z tego co jestem pewien, bo na dwa nagrania to robiłem. Jedno po cztery sekundy, teraz mam dwadzieścia minut. No i zobaczymy, jak to będzie pocięte, bo naprawdę du- dużo materiału to jest.
Tak. Jeżeli...
No i ja sobie łyka Millera biorę.
Jeżeli siódmy, szósty odcinek z...
To ty powiedz.
Jeżeli szósty odcinek z drugiego sezonu wam się spodobał, zostawcie i na ile, ile lajków?
Zostawcie lajkacza, wgóracza i subacza.
Będzie kolejny siódmy.
No na dziesięć.
I u kogo będzie? U mnie.
Ej, nie mogę Aleksa bić. No, mogę jednak.
A u kogo będzie?
Yy, u ciebie.
Tak. Więc
Dobra, widzowie, freestyler.